Mamy kolejnego pana. I co tutaj mamy? Słone, miód w słoneczniku. Ile kosztuje? Ile? Lej?
Uh, lei cincisprezece.
Cin? Cincisprezece, piętnaście lei za taki słoiczek słoneczników w miodzie. Poliflora?
E.
Poliflora.
E.
A to co? To syropek jakiś chyba.
Sirop afine.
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 Tu poliflora wszędzie.
No, oțet.
Ocet? A, ocet.
Asta salcâm, salcâm, mana.
Salca, salkam i demana.
Uh,
Demana.
nu știu cum să...
No przetłumaczę to później na pewno na filmiku. De, salka, salka to jest chyba akacjowy miód.
E good, good.
Demana, tak? To jest demana. No ciekawe co to jest. I tu jest poliflora. Idę jeszcze zobaczyć na ten wóz. No i słuchajcie, samochód stoi. E, pszczoły latają. Tutaj wosk wytapia chyba. Zbiera stały st-, plastry. Zrzuca.
Recondiționer.
Rekondycjoner, jest, jest. Czyli przerob, przerób. O, wlotki pozatykane. Rabunki na pewno są. Yy, Buckfast?
No, no.
Krainka?
Arpa, Carpatina.
Karpatina.
Carpatina.
O, Karpatka. Także piękne pszczoły. Nieagresywne. Nic tutaj nie słyszę, żeby mi brzęczały koło ucha. I powiem szczerze, że jak tu widzę to wszystko i tu grill jakiś leży i wszystko, to myślę, że on tu mieszka w tej przyczepie cały sezon i żyje tutaj. Kto się zatrzyma, to zarabia z tego i tak dalej. Proszę zobaczyć. O, to jest samochód z miodem, z tym wszystkim. O, w środku tak to wygląda. Kosa spalinowa. Coś tutaj podkasza. No tak wygląda ten wóz. Bardzo fajnie. Bardzo ładnie. Tu jeszcze ma przyczepkę podpiętą. I na przyczepce dwie kondygnacje uli. Yy, dadant? Dadant? Dadant. Na ramce dadanta. Także nieźle, słuchajcie. To jest tak, takich przykładów wam jeszcze kilka pokażę, bo mówię, tak tu funkcjonują pszczelarze. Ten jest jeden z większych, bardziej ogarniętych, widzę. Yy, bardziej po prostu raz, że ma raz, że ma tutaj sporo tych pszczół, dwa, że samochód. Myślę, że on jest w stanie tym samochodem przejeżdżać od czasu do czasu, zmieniać tu, ale podejrzewam magazyn jest, jest, fajno.
Ma, magazia unu pe doi. unu pe doi.
Mhm.
unu, doi.
Tutaj pokazuje mi, jakie, z jakich ramek wyciąga miód, że wszystkie ładne, czyściutkie rameczki, białe. Świeży, świeży, świeży wosk.
Czyli tutaj, a stare plastry, tak jak mi powiedział, rekondacja, czy jakoś tak. To znaczy, że przerabia tutaj, no dba o higienę. I powiem wam szczerze, tu jest tych trochę rodzin. To są trzy kondygnacje rodzin. Także sporo tu tego jest. Poważna sprawa. O, tutaj chyba jakiś rabunek. Dość ich sporo jest. Także tak to wygląda. Dobra, idziemy powoli. Idę jeszcze kupić ten miód, żeby nie było, że robię filmiki, ja nic nie biorę. Bo tak pszczelarz by się czuł pokrzywdzony. To ten bierzemy. Ten.
Ile?
piętnaście. piętnaście lei ze słonecznikiem. Yy, bardzo dobry. Dobra, pozdrawiam, jedziemy dalej na kolejne pasieki.